Witam Was serdecznie w sobotę 26 marca. Zobaczcie, jaka pogoda, trochę deszcz padał. Jest dzisiaj troszeczkę słabiej. <clears throat> Tu jest osiedle słoneczne, jak widzicie. A to Państwu pokazuję, tu jest ścieżka rowerowa i dla pieszych. Ale tam dalej ścieżka jest niedokończona. Błąd Chełma. Jest błąd. Widzicie, tu jest błąd. Tu powinna być ścieżka rowerowa, a jej nie ma. Błąd jest przy osiedlu słonecznym. Tam daleko jest ścieżka rowerowa, chodnik, a tu nie ma, o widzicie. Zwracam się z apelem do prezydenta, żeby była ścieżka rowerowa w tym miejscu zrobiona i prowadziła aż do Ogrodowej, do mostu. Żeby leciała aż do Ogrodowej, do mostu. Albo leciała tak prosto i łączyła się ze ścieżką tą, co jest tam dalej, przy Ogrodowej. Żeby łączyła się z działkami. Bo skandal, żeby tu ścieżki rowerowej nie było. Tu brakuje nam ścieżki rowerowej. Jak będą głosowania, to głosujemy, żeby to była ścieżka rowerowa na 3 maja. <clears throat> Żeby tu ścieżki rowerowej nie było. Skandal. <clears throat> Tu właśnie nam brakuje ścieżki. Pół ścieżki zrobią i funduszów mówią, że nie ma. Nie ma pieniędzy. A na głupoty to pieniądze mają. Na koncerty, na jakieś juwenalia, co kiedyś było, to mieli pieniądze, od razu się znalazły. Te dyskopolowcy są niepotrzebni w Chełmie, żeby były. I ta telewizja TVP dwójka, Latos dwójka, czy jakoś tam trasa koncertowa też nie powinna być, bo to za dużo pieniędzy. Najpierw zróbcie coś w Chełmie. Więcej ścieżek rowerowych na miejscu tych starych chodników. A dopiero. Na razie jest wojna na Ukrainie, to nie powinno być w ogóle koncertów w Chełmie. Pomóc Ukraińcom trzeba. I położyć tu kawałek, pół kilometra położyć tu ścieżkę rowerową zrobić. Nie powinno być koncertów disco polo w Chełmie, bo są niepotrzebne. Disco polo śpiewa tylko w kółko i te same piosenki o swoich dziewczynach. Jak poznał dziewczyny, śpiewa. Każdy zespół to samo śpiewa. Bo skąd już nabiorą teksty?
Póki jest wojna na Ukrainie, nie powinno być w ogóle koncertów w Chełmie. Dziękuję za uwagę, do widzenia. Disco polo to syf.